Wyobraźcie sobie bezkresne blokowiska tonące w obrzydliwym, szarym smogu. Poczujcie smród chemii pochodzącej z tysięcy kominów. Wszystkie chodniki są zastawione starymi gratami, kosze na śmieci albo nie istnieją, albo się przesypują. Pod każdą klatką, pomimo smrodu i brudu, siedzi gromadka obdartusów, która jest gotowa za psi grosz rozwiązać twój problem, albo stać się twoim problemem, jeżeli tego pożałujesz. Wbrew pozorom, to nie jest zimowe Zabrze. To Neosybirsk, klejnot Syberii. Witam w kolejnej recenzji na naszym kanale, a dzisiaj na tapet weźmiemy Sybirpunk. Oparty na napisanej przez Michała Gołkowskiego trylogii o tej samej nazwie, pozwala postaciom gracza odetchnąć splendorem centralnej Syberii. Sam świat dzieje się w pewnym kraju, którego stolica znajduje się we wschodniej Europie, a większość powierzchni w Azji. Federacją tą rządzi prezydent. Prezydent trzyma żelazną ręką ten demokratyczny na papierze, autorytarny de facto twór. Sybirpunka wydano w formacie A cztery, w grubej okładce, w pełnym kolorze i z mnóstwem estetycznych ilustracji. Napisany jest przyjemnym i bogatym językiem, świetnie pasującym do trylogii autorstwa pana Gołkowskiego. Nie rzuciły mi się też w oczy żadne błędy korekty czy składu, a to ostatnimi czasy naprawdę rzadkość, w szczególności e, jeżeli patrzymy na tą końcową część podręcznika, gdzie zwykle chyba brakuje pieniędzy już na korektę. W podręczniku mamy trzynaście rozdziałów, e, z których większość stanowi mniej lub bardziej złożony opis świata, a reszta to obowiązkowy rozdział o prowadzeniu gry, który jest bardziej interesujący niż zazwyczaj, oraz fanfary i oklaski, gotowa przygoda do poprowadzenia razem z pregenami. To naprawdę nie powinno być coś, za co chwalę, ale ostatnio mam wrażenie, nikt tego już nie robi. Każdy rozdział zaczyna się swoim małym spisem treści, który pozwala z grubsza ogarnąć, co gdzie jest. Ale niestety nie ma tam już numerów stron, tylko podrozdziały. Dodatkowym problemem jest rozstrzenie informacji. Na przykład definicja wejścia na pałę w strumień jest gdzie indziej niż mechanika opisująca grę koderem. Nie jest to duży problem, ale przydałyby się jednak odniesienia do konkretnych stron. Z plusów, e, myślę, że każdy, kto spotkał się z polskim R P G na podstawie polskiej licencji, spodziewał się raczej małego R P G-ka, coś w rodzaju Marsa dwieście pięćdziesiąt albo Zombie Choppera. Tymczasem dostajemy solidny podręcznik o jakości nieodstającej od dużych zachodnich marek. Tutaj możemy naprawdę solidnie e, pochwalić Red Square Games, którzy są wydawcą tego podręcznika. A skoro już pochwaliliśmy, czas znowu poganić, robimy kanapkę z gówna. Sybirpunk stosuje własną mechanikę opartą na pulach kości K sześć. Nazwy zarówno cech, jak i umiejętności e, budzą we mnie mieszane uczucia. Z jednej strony mamy e, dryg zamiast zręczności, e, masę, to wszystko jest całkiem spoko. Z drugiej strony w trakcie gry musiałem często zaglądać na tą kartę, e, żeby sobie przypomnieć, co właściwie jest czym. Jeszcze gorzej jest w umiejętnościach.
w których będziesz musiał rozróżnić bajerę od fasonu. W tym miejscu e, sytuację ratuje skład karty postaci, w której umiejętności są przyporządkowane poszczególnym cechom, które znowu nie są posortowane alfabetycznie, a może powinny. Na dodatek wydawca nie udostępnił gotowej karty postaci do pobrania, przynajmniej mi tak dwa tygodnie temu nie udało się jej znaleźć. Wyciąłem ją z P D F-u e, tego systemu, który jest dla odmiany dostępny w całości, a przynajmniej w sporej części za darmo. Kolejną rzeczą, która mnie nie zachwyca, jest zmienny poziom trudności na kości, zależny od poziomu umiejętności postaci. Oprócz tego, że musisz szukać wartości na kościach, co jest chyba najfajniejszym sposobem rozliczenia, musisz znaleźć, jaką wartość ma twoja cecha, bo z niej wynika poziom trudności. Z niej wynika, jaki właściwie musisz mieć wynik na kości, żeby to był sukces. To jest niepotrzebne skomplikowanie prostego systemu. Osobiście wolałbym, by pula miała liczebność równą sumie cechy i umiejętności, a poziom trudności był stały. Pomijając tę niedogodność, system jest łatwy i nie wymaga zbyt wielkiego kombinowania liczenia. Co najwyżej zastanawiam się, czy autorom zależało na systemie crunchowym, czy raczej narracyjnym. Chwilowo żadna z tych rzeczy nie jest perfekcyjna. Jeden z graczy wręcz porównał ją do Neuroshimy, czego nie mogę potwierdzić, bo nie miałem przyjemności nigdy zagrać na żywo. Jak większość współczesnych er pe gów, ten e, również posiada swój zasób drużynowy, tutaj o poetyckiej nazwie Słowiańska Dusza. Działam prosto. Jeden punkt daje jeden sukces w jednym teście. Punkty są rozdawane raz na sesję, więc e, pewnie będą chomikowane aż do finału. Na pewno tak było w mojej ekipie, która najzwyczajniej w świecie zostawiła sobie ostatni żeton na zaś. Kontynuując temat mechaniki, e, ciekawy jest sposób, w jaki rozwiązano śmierć postaci. Tu nazywany ruletką ze śmiercią. Gracz obstawia numer na kości, po czym rzuca. Jeżeli na kości wypadnie ta konkretna liczba, to postać wyprowadza się permanentnie na łono Abrahama. Każda inna pozwala przeżyć kolejny dzień w Neosybirsku. Biorąc jednak pod uwagę, jak bogaty jest opis chorób psychicznych, uzależnień i okaleczeń, być może lepiej jest jednak zdać się na łaskę i niełaskę świętego Piotra. System dość solidnie karze graczy za zebrane obrażenia. Postacie pregenerowane mają raptem dziewięć hapeków, a zwykła pałka zadaje cztery. Oznacza to ni mniej, ni więcej, że moja graczka przeszła w dwie tury od kozaka do ojomu. Trudno mi to pogodzić z ogólnym klimatem podręcznika. Myślę, trochę brakuje tutaj playtestów, które wygoniły właśnie takie kraczki. Strasznie marudzę, ale ja jestem tym podręcznikiem zachwycony. Jednym ze w, z wymienionych współautorów jest pan Michał Gołkowski, notabene pierwszym wśród wymienionych, i to w podręczniku widać, słychać i czuć. Jego czytanie to czysta przyjemność. Żałuję, że wydawnictwo skończyło się w sumie na jednym podręczniku i ekranie mistrza gry. Chętnie bym kupił jakieś dodatki do tego, gdyby kiedykolwiek wyszły. Teoretycznie Red Square Games zostało powołane właśnie w celu e, wydawania kolejnych er pe gów, ale chwilowo chyba nic się z tym nie dzieje, przynajmniej na dzień dzisiejszy ja nic o tym nie wiem. Niestety problem z tym podręcznikiem jest taki, że chociaż jest gruby, solidny, to nie bardzo wiem, o czym opowiadać. Mechanika, którą tak nawiasem mówiąc może troszeczkę za ostro potraktowałem, zajmuje naprawdę niewielki e, fragment podręcznika, a reszta to jest opis świata, który można by podsumować jako Rosja za około sto lat w wersji cy e, cyberpunk. W tych sześciu słowach uchwyciliśmy samo clue tego świata. Mógłbym nabijać minuty w tym filmie, opowiadać o strumieniu, o Kamerowie, o reformie e, służby zdrowia, a zamiast tego po prostu polecę wam ten podręcznik, jeżeli lubicie świat stworzony przez pana Gołkowskiego, albo chcecie cyberpunka z mechaniką lepszą od cyberpunka. Ta nie jest perfekcyjna, ale na pewno jest lepsza. Tak czy owak, to wszystko, co mam dla was na dzisiaj. Cześć!